Cześć kochani, ja jestem Marta, to jest kanał Zwyczajna Kobieta i dzisiaj witam Was w nowym filmie. Dziś, jak widzicie, mamy bardzo deszczową pogodę. Wczoraj było słoneczko, dzisiaj znowu pada. I ja dziś przyjechałam tu z moją siostrzenicą. Przyjechałam tu z moją siostrzenicą, ponieważ są dziś jej urodziny. Także myślę, że Julci będzie bardzo miło, jeżeli zostanie jakieś życzenia urodzinowe, prawda, Julcio?
Tak.
<laughs> E, tak, i my dzisiaj przyjechałyśmy tutaj razem. E, no jakiś, kupić jakiś prezent urodzinowy. Julcia coś sobie wybierze, coś kupimy. Julcia ostatnio jak u nas była, to poszła razem ze mną na ciuchy do Ciuchlandu, także chciała również ze mną się przejść. Także idziemy zobaczyć, co jest ciekawego w Ciuchlandach. I pójdziemy również do lokalu, ponieważ Tomasz skończył już tapetować, malować. Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda w środku. No i dzisiaj prawdopodobnie przywieziemy maszyny też do tego lokalu, ale nie wiem, no ze względu na tą pogodę, żeby te moje maszyny nie zmokły, to może to się przesunie, chociaż może po południu przestanie już padać. Także zapraszam Was na dzień, który spędzicie z nami.
Okej, wchodzi Jula do lokalu już po zakupach.
Ładnie.
I co ładnie?
Tak, tak cukrowo.
Ładnie, cukierkowo. Jula ma za tutaj prezencik. <laughs> Mam nadzieję, że mama krzyczeć nie będzie. I tak to, moi drodzy Państwo, wygląda tutaj. Pięknie. Jeszcze zapalę światło z jednej strony. O. I jeszcze z drugiej strony.
I Tak?
Mhm. O. Pięknie. A niedługo przyjdą żyrandole. Zostawiamy zakupy i idziemy jeszcze do Ciuchlandu pogrzebać, co ciekawego tam się znajduje. I oczywiście od razu pokażemy, co kupiłyśmy. Ja wierzę, że znajdziemy jakieś perełki. Jesteśmy już po zakupach. I tutaj mam wszystko. Zakupy spożywcze, <laughs> nitki, ponieważ y, właśnie będę odwozić Julcię do domu. Julka będzie uczyć Honoratkę robić na szydełku. I pokażę Wam, co kupiłam. Julka wynalazła jakieś maskotki. I podobno Julci brat bardzo lubi tą bajkę. Ja tej bajki nie znam, bo nie mam syna, po prostu. Zobaczcie, znalazłam nową sukienkę z metką. Jest cudowna. Brakuje mi chyba z dwa centymetry, żeby się zapiąć, ale mierzyłam na ubranie, więc może, może się uda. To już moja druga taka sukienka. Jest po prostu piękna. Druga sukienka, w którą się nie mieszczę, ale leży w mojej szafie i czeka na swoją kolej i na odpowiedni czas. Ale y, jakoś nie mam Potrzeby chudnąć ogólnie. Nie mam takiej potrzeby, więc może kiedyś jak przypadkiem uda mi się zrzucić kilka kilo, dwa centymetry, to ubędzie i się zmieszczę.
Odstawiłam już Julię do domu. Przebrałam się. Dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, na początku jest deszczowa pogoda. Jak tu jechałam, czułam się tak dziwnie, że wychodzę z domu. <laughs> Że ja wychodzę z domu na takim, wiecie, legalu. Nikt mi nic nie może powiedzieć, że ja z tego domu wychodzę. Nie pyta, kiedy wrócę. Tylko po prostu idę. I tak się dziwnie czułam, jak jechałam, włączyłam sobie muzykę w radiu i tak fajnie mi się jechało. I wzięłam dzisiaj dwa sprzęty. I to jest trochę niepoprawne politycznie, że tak powiem, może tak powiedzieć. Wzięłam High Zero i wzięłam ze sobą mopa Rajpatha, mopa Rajpatha, żeby spróbować tutaj wszystko sobie doszorować. Co mam na myśli? Mam na myśli podłogę, bo ona jest bardzo brudna. Tutaj już kawałek umyłam High Zero. Widać różnicę, ale to jednak nie jest to, co ja bym chciała osiągnąć tutaj, bo tam pod tą szafką jest o wiele jaśniejsze, więc teraz będę próbować Rajpathem trochę. Mam wrażenie, że High Zero jest za mało, za mało, podłoga nie jest wystarczająco, wiecie, nasączona, żeby po prostu domyć taki brud. Tu nie chodzi o to, że on nie działa, bo on działa, uwielbiam go w domu, ale w domyciu takiej podłogi, no to nie wiem, czas wypróbować drugiego mopa. Dobra, słuchajcie, to hit. Myłam właśnie tutaj Rajpathem, e, mopem Rajpatha, tylko wzięłam złą końcówkę, bo to jest do drewna, a powinnam taką, co jest bardziej nasączona wodą, e, wziąć. E, I tak, użyłam sobie mydełko z nanosrebrem i słuchajcie, no to jest biel. To jest po prostu taka biel, jak tam pod e, ladą. Także się udało. Wow, teraz mnie czeka masa sprzątania. Zobaczcie to. Masa. I to jest po prostu wszystko takie brudne, ale już teraz wiem, że się chociaż domyję.
Mogliście zobaczyć, skończyłam myć już jedną połowę. Ta różnica jest kolosalna. No zobaczcie tylko, jak krótko. A jak tam jest brudno. Tego tak nie było widać, jak ten lokal jeszcze nie był pomalowany. A ja e, przed chwilą byłam po obiadek, bo nic nie przyniosłam z domu i nie spodziewałam się, że tak długo zajdzie mi tutaj. I poszłam po obiad na wynos, a pani nie miała kubka takiego, żebym mogła sobie wziąć kawę na wynos, więc się zapytałam, czy pożyczy mi kubek. Także teraz idę ten kubek odnieść. Okej, więc jak to myję? Teraz sobie myję po takim pasku. Doszłam do wprawy, myję po pasku. Zostało mi jeszcze jedna czwarta. Na podłogę wylałam sobie wodę na ten pasek. Nie patrzcie na to, że on jest taki czarny, ale nie da się tego uniknąć. To jest mop. Um, I tak, mam mydło z nanosrebrem. To mydło nie jest tylko, wiecie, do sprzątania, można też twarz tym czasami myłam mydłem, no ale miałam osobne. <laughs> Nie to samo, które do sprzątania. A Rajpad to jest polska firma. To są takie ekologiczne czyścidła do sprzątania. Ja już używam tą firmę od grudnia zeszłego roku, czyli jakieś osiem miesięcy. osiem albo ponad osiem miesięcy. I uwielbiam, bo można sprzątać bez użycia chemii. I na przykład okna. Mam taki czyścik, to jest akurat do drewna. To jest czyścik do drewna, ale pomyliłam się, więc wzięłam zły. Mam taki inny czyścik jeszcze, rękawica na rękę. Samą wodą myję okna, później przecieram ściereczką i zero smug. Naprawdę uwielbiam. Dobra, także mydełkiem sobie wyszorowałam i teraz Czyszczę pasek po pasku. Moi drodzy, ja już dzisiaj się z Wami żegnam. Skończyłam tutaj pracę swoją na dzisiaj. Padło mi High Zero, także muszę je naładować. Został mi dosłownie kawałeczek, malutki kawałeczek do umycia. I co? Następnie będziemy z Basią zamawiać szafę, duży stół. Musimy jechać do hurtowni, do Rzeszowa lub zamówić przez internet welurowy materiał, różowy welur i uszyjemy sobie z tego tutaj welurowe zasłony. Będzie ich trochę tutaj. Będzie też przymierzalnia taka różowa, welurowa. Ogólnie będzie tutaj różowo, będzie biel, będzie złoto. A ja Wam chciałam serdecznie podziękować. O, jeszcze jakieś brudy miałam na palcu. <laughs> Chciałam Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną, że towarzyszy, towarzyszycie mi na mojej drodze. Jak widzicie, moja droga przez ostatnie lata, odkąd prowadzę kanał na YouTubie, pięć lat, moja droga no, jest już taka, no, powiedziałabym, różnorodna. I dzisiaj dotarłam do tego miejsca, w którym jestem. Razem z przyjaciółką otwieram lokal. Jak lubię mówić, tak jak lubię mówić, do przodu, przed siebie. Trzeba iść do przodu, przed siebie. I tak, i tak, to będzie kolejna przygoda. Wiecie, co jeszcze pamiętam? Jak kilka lat temu któryś z moich widzów napisał: Marta, zaskocz nas czymś w tym roku. Ja tak, tak mi to zapadło w pamięć. I za każdym razem, jak coś robię nowego, nowego, tak się zastanawiam, czy już wystarczająco zaskoczyłam, czy już wystarczająco nie wieje nudą. <laughs> Ale wiecie, no to jest po prostu zwykłe, zwyczajne życie. Jest to kanał lifestyle'owy o życiu na mojej podkarpackiej wiosce. Więc ta moja mała podkarpacka wioska zaprowadziła mnie tu, do miasteczka obok, do tego lokalu, który będzie po prostu jak z bajki. I będzie mi się tutaj przyjemnie codziennie pracować. Także jeszcze raz Wam dziękuję, że jesteście ze mną i do kolejnego filmu. Pa!